Sun's hot, blazing with the top down.
Lime. To jest taka niezwykła przygoda, dlatego że ja ten utwór zarejestrowałam i napisałam wspólnie z DJ Ko i z Rizzy Myers w Stanach Zjednoczonych na początku tego roku, zanim na chwilę zatrzymała się nasza planeta i zanim wszyscy musieliśmy zatrzymać oddech. Rozpoczęliśmy pracę i wiedziałam, że chcę na pewno na tę płytę jubileuszową dać ludziom takie koloryty, których nie dawałam dotąd, ale także takie, z którymi scalili się ludzie najbardziej, czyli na tej płycie będą również, mam nadzieję, piękne, przejmujące ballady, takie jak ludzie zawsze kochają i kochali w tych moich wykonaniach od początku. Natomiast ja generalnie nie dotykałam wielu gatunków muzycznych jeszcze, mimo tych 30 lat i chciałam ludzi zaskoczyć i wydaje się, że to się udało pozytywnie, więc się cieszę bardzo. I to się tak właściwie dobrze złożyło, bo pamiętam, że na początku tego roku, właściwie pod koniec chyba zeszłego roku już ktoś mnie pytał, zbliża się twój rok jubileuszowy, jakie masz marzenie? A ja powiedziałam, odpocząć. <laughs> I tak właśnie los sprawił, Pan Bóg sprawił, że mogłam odpocząć. Po raz pierwszy od szkoły podstawowej, naprawdę, bo chyba ostatni raz po szkole podstawowej, jeszcze zanim rozpoczęłam szkołę średnią, miałam czas odpocząć. Potem już jak ruszyło metro i wszystko inne po kolei, to właściwie nie miałam możliwości tak naprawdę się zatrzymać. I ten czas, który był dla wielu wyzwaniem, dla mnie był wielkim, wielkim podarunkiem, bo pierwszy raz po 30 latach mogłam się naprawdę zatrzymać, odpocząć bez wyrzutów sumienia, nabrać oddechu, spokoju, zrzucić tą adrenalinę i zająć się kwiatami w domu, myć okna po swojemu, mieć czas po prostu na to wszystko. I przez ten czas obserwowałam, jak bardzo ludzie zapadli się w siebie, jak stał się to trudny czas emocjonalnie dla wielu ludzi, czas oczyszczenia, czas refleksji, przewartościowania życia. Pomyślałam sobie, że jak już będzie moment wrócić z muzyką, to wybiorę taki utwór z tej płyty, który podniesie wibracje serc ludzi, żeby dodać im otuchy, nadziei, wiary i pozytywnej energii. I dlatego wybrałam właśnie Lime.
Powiedziałaś, że lepiej myjesz okna niż tańczysz. <laughs> Jak to możliwe?
<laughs> Ja bardzo dobrze sprzątam, bo proszę Państwa, jestem tak precyzyjna, że okazało się, że myślałam, że jestem precyzyjna, jeśli chodzi o podejście do pracy, do sceny, do muzyki, do dźwięków, do scenografii, oświetlenia i tak dalej. Jestem precyzyjna, okazuje się w ogóle z zasady i mam taki charakter, nie wiedziałam tego, dopiero lata różnych doświadczeń i też jakieś okoliczności spontaniczne, które się nadarzały, spowodowały, że mogłam się przyjrzeć samej sobie. Okazuje się, że jestem po prostu z zasady precyzyjna, więc jeśli nie mogę zrobić czegoś precyzyjnie, to po prostu tego nie robię. Więc jak już myję okna, to myję tak, że po prostu no, można się przejrzeć jak w lusterku. A jak nie mam czasu, to tak byle jak to nie, to byle jak to ja nie lubię.
Wow.
Ja nigdy nie lubię robić rzeczy tak po prostu przeciętnie. Jak już coś robię, to pod warunkiem, że mogę to zrobić najlepiej, jak potrafię. A naprawdę dobrze myję, jakby ktoś z Państwa chciał sprawdzić, to <laughs> oczywiście.
Weźmiesz mnie na nauki? <laughs> Super, dziękuję bardzo. Dziękuję i wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Wpadaj do nas częściej.
Nawzajem wszystkiego dobrego. Bardzo chętnie. Dziękuję. Przepiękne spotkanie dzisiaj. Naprawdę dziękuję za zaproszenie.